Witam! Na początek mam dla Was coś, co zazwyczaj trafia na koniec filmu. Jestem po ciężkiej nocy, gdzie było wszystko. Straszny ból brzucha, piekielne dwójki i oczywiście bełty. Za chwilę będziecie świadkami prawdopodobnie najbardziej drastycznych, zarejestrowanych ujęć w historii moich przygód z ostrością. Ostrzegam, jeśli jesteście wrażliwi na widok zwracanej treści żołądkowej, pomińcie ten prolog i przejdźcie od razu do wstępu.
Gdzie są chusteczki? Brzuszek mnie boli. Kurwa, niedobrze mi.
Ostrzegałem. A co mnie tak zniszczyło? Obejrzyjcie cały film. Witam serdecznie, to kolejny odcinek moich testów, chociaż dzisiaj chyba nie powinienem mówić testów, co prawda test będzie, ale zrobimy to dzisiaj sobie wszystko bardziej w formie challenge'u. Mam tutaj dzięki Leszkowi z Ostrożnie Ostro, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, papryki chili w słodkiej zalewie. Nazywa się to Bandit Candy. Już Wam szybciutko czytam skład. Miks papryk, są to Carolina Reaper, Trinidad Scorpion, Ghost Pepper, Xenomorph, 7pot i inne 1 milion SHU+. I dalej mamy jeszcze w składzie ocet jabłkowy, cukier, przyprawy. No już jakiś czas temu słyszałem o tym po raz pierwszy, że właśnie jest taka papryka xenomorph, która jest właśnie tutaj autorskim pomysłem Leszka. I tutaj w końcu będę miał okazję pierwszy raz się z nią spotkać. No więc zrobimy sobie challenge. Spróbuję całą zawartość tego słoiczka zjeść w ciągu 5 minut, a potem 5 minut wytrzymać bez popijania, bez jakichkolwiek wspomagaczy. Zapach papryk superhotów. I słodycz też. Im dalej, to tym bardziej słodycz czuję. Będzie ciekawe. No w końcu to są candy. Zobaczymy, co to będzie. Okej, przelewam. Dobra, no to co? Przyznam, trochę się zaczynam bać. Spróbuję na razie widelcem. Tu z boku też mam łyżkę. Zobaczymy, jak to pójdzie. Okej, dobra. Lecimy w takim razie. 5 minut na zjedzenie mam. Leci, leci. Dobra, sprawdźmy, jak się to prezentuje. Słodkie. Ale już zaczyna ostre. Już mam cofkę. Pali gardło. Jest kurna koniec świata.
Boże. To jest głupota, co ja wymyśliłem. Pali gardło okrutnie. No dalej. Dobra. Trzeba to dobić. O kurwa. Okej. Boże, jak się to teraz tu robi, to... Nie start 5 minut. Wytrzymać bez niczego. No gardło jest do wymiany. Jesus! Strasznie gardło boli. Mega. To jest nie do opisania. Odcina mnie od rzeczywistości. Gardło mega boli. I podniebienie też się zaczyna. Jest coraz gorzej. Usta drętwieją. Musiałbym już mleko pilnie wypić. Chociaż lepiej poczekać, aż to chyba przejdzie na gardle, ale nie mogę wytrzymać, to jest straszny ból! Coraz bardziej mi się zaciska na głowie! Strasznie. Ile czasu? Hej. Kurwa, połowa. To niedobrze.
Cały jestem spocony. Nie mogę mówić. Język to ja w ogóle nie czuję. Na gardle chyba już się poprawiło. Na brzuchu o dziwo na razie chyba nic. Na gardle to jest taki ból, co ja już dawno nie czułem. To jest masakra. Chyba już zaraz koniec z tego, co widzę. Okej. Dobra, muszę. Jak wypiłem, to się polepszyło. Jak widzicie, ale to chwilowe. No, język rozpala, strasznie. Wiem, że to głupota, że za szybko to mleko wziąłem, ale nie mogę się powstrzymać. Już nawet nie za bardzo pomaga. Głowę czuję, jakby ktoś w imadło mi wsadził. Klatka piersiowa zaczyna boleć. To i tak późno. W sumie nie wiem, co się dzieje. Język i usta już się uspokajają chyba. Straszne imadło na głowie. Uszy zatkane już do dłuższego czasu. To były rasowe superhoty. Nieco, mi się wydaje, udało mi się zjeść tylko dzięki temu, że były w tej słodkiej zalewie. Udało mi się zjeść do końca. Przy pierwszych dwóch łyżeczkach już miałem myśl, kurwa, ja tego nie zjem. Ale się udało. Łyki mleka pomagają na tą klatkę piersiową, ale wzmacniają język mocno. Jakby ktoś komentował, że czemu ja wdycham powietrze, czemu się hiperwentyluję, jak ktoś jeszcze bardziej wzmacnia palenie w ustach, okej, może i wzmacnia. Ale jakby trzymał zamknięte usta, wstrzymał oddech, to by czuł taki rozpierający od środka mnie ognie piekielne od papryk. Nie wiem, może każdy ma różnie. Ja tak mam. Więc dla mnie hiperwentylacja jest lepszym wyjściem. Na brzuch schodzi. Będzie gnój na brzuchu. Ja chyba będę kończył. Dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało. I do zobaczenia w jakichś kolejnych, myślę, lżejszych już filmach i to za jakiś tam czas na spokojnie. U mnie są teraz nieregularne przerwy. Dobrze, nie trzymam was już dłużej. See ya!